To jest Witek. Ten po lewej. Witek to połączenie człowieka z cyborgiem. Jest nieśmiertelny. Historia miała miejsce na jednym z wielu wesel, gdzie mamy przyjemność poznać bardzo wielu ludzi, lecz Witek długo zostanie nam w pamięci. Więc może przybliżę jego postać w postaci harmonogramu. Godzina 17.40. Witek zjawia się na weselu niczym dżin z magicznej lampy. 17.45. Witek otwiera pierwszą butelkę wódki. 18. .00. Ciepłe danie. Witek nakłada każdemu. 18.20. Witek kończy rozlewać trzecią butelkę wódki. 18.30. Po co mi ta marynarka? 19. .00. Jego towarzysze kieliszka zaczynają odmawiać picia. On się nie poddaje. 19.30. Pierwszy taniec, ale zaraz. Gdzie się podział Witek? 1935. Nasz Cyborg wychodzi z kuchni, pił tam już ze wszystkimi. 20. huczna zabawa, król parkietu obraca wszystkie ciocie. 21. A teraz idziemy na jednego. Mocno widoczne znaki działania alkoholu, ale nie poddaje się. 2145. Witek wypił już z każdym gościem obecnym na weselu. 22.30. Witek tańczy na krześle. 22.32. O, przepraszam, zaczyna wchodzić na stół. 23. Jego kompanii sąsiedzi przy stole mówią, że mają już dość. 23.10 Witek zaczyna pić na drugą nogę z każdym gościem po kolei. Północ! Oczepiny! Witek gwiazdą wieczoru, zespół nie może wyjść z podziwu. Północ 50. Witek pomaga roznosić tort. Polejcie, jak już uważ jestem. Pierwsza 1.30. Witek przekroczył dawkę śmiertelną trzykrotnie. Druga. Nieśmiertelnego wyprowadzają do naszego baru. Co ci podać? W... wól. W ul... Czystej mi podać, ale nie w kieliszek. Dużą szklankę. Nasz klient, nasz pan. Proszę bardzo, panie Witku, to są jeszcze owoce na zakąskę. Ilość wódki widoczna na zdjęciu. Poszło wszystko. Druga trzydzieści. Miło było z wami, ale muszę już iść. Jeszcze napić się z zespołem. Tak przynajmniej sobie to przetłumaczyłem z języka marsjańskiego. Trzecia. Wszyscy kompani Witka śpią już od dwóch godzin w samochodach. Trzecia dwadzieścia. Witek ponownie wkracza na parkiet. Prawa fizyki zostały obalone. Czwarta trzydzieści. Zaczynamy się powoli zbierać z barem. Witek osusza stół wiejski. Piąta dziesięć. Koniec wesela. Witek pomaga obsłudze sprzątać. Na moje oko trzynaście promili. Nie wiem. Nie umiem wytłumaczyć jak jest to możliwe, ale jednak. Witek przepił wódkę.